Czy można prowadzić biznes na próbę? Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o dwóch takich tipach, ponieważ często jest tak, że zastanawiacie się nad swoją działalnością gospodarczą, ale chcecie sprawdzić, czy Wasz pomysł się sprawdzi. Więc pierwsza taka opcja to jest działalność nierejestrowana. Polega ona na tym, że miesięcznie nie możesz przekroczyć określonego progu przychodów z działalności gospodarczej, czyli jest to taka drobna działalność na małą skalę, ale takiej działalności nie musisz nigdzie zgłaszać ani rejestrować. Natomiast zapłacisz od niej podatek dochodowy, ale na koniec roku płacisz go według skali podatkowej, czyli dwanaście na trzydzieści dwa procent, ale jeżeli nie masz żadnych innych dochodów na skali, to pierwsze trzydzieści tysięcy złotych dochodu jest wolne od podatku i wtedy nie zapłacisz podatku dochodowego w ogóle. Druga opcja to jest już założenie działalności gospodarczej, ale właśnie tutaj jako nowy przedsiębiorca będziesz mógł korzystać z obniżek, czyli zacząć sobie w zusie od ulgi na start, więc będziesz płacić tylko składkę na ubezpieczenie zdrowotne, a przy niskich dochodach jest to kwota około czterysta do pięciuset złotych miesięcznie, plus dodatkowo zapłacisz podatek dochodowy, ale jeżeli wybierzesz skalę podatkową, to właśnie pierwsze trzydzieści tysięcy złotych dochodu jest wolne od podatku, więc wtedy nie płacisz podatku dochodowego w ogóle, tylko musisz pamiętać o tym, że jeżeli poza tą działalnością masz jeszcze jakieś inne dochody na skali podatkowej, na przykład jeszcze umowę o pracę, jeżeli tę kwotę wolną wykorzystałeś już z etatu, no to ona nie będzie Ci drugi raz przysługiwała z działalności gospodarczej. Jeżeli też planujesz założyć taką działalność gospodarczą, masz jakieś pytania jako nowy przedsiębiorca, to zostaw mi je proszę w komentarzu, postaram się na nie odpowiedzieć.